Że mój wizerunek nie może być upubliczniony, tak?
Dobra, ja wiem, jestem dziennikarzem, wiem, co mogę robić. <laughs> Proszę panią, źle pani rozumie.
A to i dziennikarz, i przywiózł pan prezesa.
Tak, mogę. Wolno mi?
Dobrze.
Jak mam przyjaciela prezesa, to mogę.
Okej.
No to o co chodzi? No. Wszystko kurwa. Co, co za ludzie? Ludzie jesteście nieżyczliwi, no. Przecież ta bandycka mafia, która tutaj przejęła parking, robi teraz zdjęcia, bo ja nie mam prawa zaparkować, chociaż jestem osobą niepełnosprawną. Przyjechałem do Wojewódzkiego Zespołu Osób Niepełnosprawnych i tu nie ma parkingu dla osób niepełnosprawnych. To jest chore.
Proszę pana, są miejsca wyznaczone.
Proszę panią, gdzie? Tu jest zon, tu.
Tak jak na każdym
Proszę panią, tu jest parking olbrzymi i są tylko dwa miejsca, czy trzy?
cztery, cztery.
No to co to jest za cyrk?
Tyle jest w regulaminie, tyle jest przewidziane w regulaminie.
Tyle jest chorych ludzi na, na w Polsce? Jaki regulamin firmy prywatnej, która sobie pieniądze zarabia? Na, na niepełnosprawnych, tak? Aha.
Każdy, proszę pana, parking ma,
Tak. Pani jest pełnosprawna? Tak? Dobrze. Pracownia to kompleks. To, to. Obserwacyjny zakaz dla dzieci. Pani robi jeszcze dziesięć lamp. No. Pani się, pani, i pani za to płacą, tak? Tak, to jest e, dawny szpital e, szpitalny, parking przyszpitalny. Stanąłem tam, o, no to tam dla zarządu nie mogę stać, nigdzie nie mogę stać. Chory kraj. Bo to panie szpital wynajął wam ten teren, a wy sobie zarabiacie na tym. A szpital wynajął, a szpital nie potrzebuje miejsc dla niepełnosprawnych. Cztery miejsca. To są jakieś kpiny. Cztery miejsca na terenie szpitala dla niepełnosprawnych, a resztę prywatna spółka kasę bierze.
tak jak jest na każdym parkingu.
Nie na każdym. Ja proszę panią na miejscach.
Jeżeli ma pan parking miejski i tam
Ale ja mam prawo nawet na miejski, bo ja mam legitymację osoby niepełnosprawnej.
nie, tylko w miejscu wyznaczonym,
Nie, nie, nie. Jest teraz coś takiego, Zarząd Dróg Zieleni wydaje legitymację, że można niewyznaczonym też parkować.
tylko, tylko w miejscu wyznaczonym może pan stanąć, może pan stanąć za darmo.
Niech pani to wyrzuci, bo ja to zaraz pod... Proszę panią, ja tego nie potrzebuję, proszę mi tu śmieci nie wsadzać. Śmieci. Ja nie chcę śmieci za, za wycieraczką.
Okej.
No. Co za cyrk. A tu jest miejsce wyznaczone? Przepraszam, w tej chwili tutaj.
Tutaj to w ogóle jest miejsce niedozwolone.
Przepraszam, a czy to jest zakaz wjazdu? Zakaz ruchu? Proszę panią, tu akurat pani nie ma racji, bo tu pani indolencja nie sięga.
Dobrze.
No, tu pani nie sięga, bo tu, tu nie jest parking wyznaczony żaden.
Proszę pana, przed wjazdem ma pan na, na bramie znak, że cała strefa jest parkingiem płatnym.
Ale tu nie ma miejsc parkingowych wyznaczonych.
Cała strefa, cała strefa jest parkingiem, proszę pana, płatnym.
Wyznaczonych. Nie. Nie, bo tu nawet znaku nie ma.
Przed wjazdem proszę iść do
Ale tu nie ma. Tu nie ma znaku, tu.
oznacza
Tam jest znak, tu jest znak, tu nie ma znaku. Tu jest zakaz zatrzymywania, yy, parking dla zarządu i dyrekcji. O, znowu. A pani kurde kpiny sobie robi. Wyjechałem z tamtego parkingu, wjechałem tutaj, a pani się też czepia. A tutaj pani nie ma.
Tu jest miejsce, proszę pana, również płatne.
Tu nie jest pani rewir. Tu nie jest pani rewir, tu nie jest płatne.
To jest również, proszę pana, mówię, tutaj strefa płatna.
Tu nie jest płatne. Bo tu nie ma napisane ani znaku parkingowego nie ma.
Proszę zobaczyć tamte auto.
Ale proszę zobaczyć, gdzie jest znak. Jest znak P? Nie ma.
Proszę pana, jest znak, gdy, jeżeli pan przy wjeździe jest znak mówiący, że cała ta strefa, gdzie pan by nie stanął, jest dobrze.
Ja nie mówię tam, tylko tu, czy tu jest znak parking. Proszę panią, to pani tak twierdzi, a ja nie wiem. Tu tylko jest zakaz palenia i nie ma żadnych tych znaków.
Miłego dnia panu życzę. Mniej nerwów troszeczkę, bo żyłka panu pęknie.
No. No to właśnie o to chodzi, że, że pani chce wykończyć pacjenta.
Wszystkiego dobrego.
No na, to, na tym pani praca polega.
Wszystkiego dobrego. Wie pan, gdyby pan był bardziej miły i powiedział od razu, no właśnie widzę, bo pan powiedział na dzień dobry, że pan mnie rozjedzie, więc jaki może pan być...
Wykończyć osobę niepełnosprawną. Ja nie jestem miły. Ja nie muszę być miły. Nie, powiedziałem, że wyjeżdżam. No to powiedziałem, że pani ma odejść.
Nie, miałam tutaj świadka, proszę pana. Tutaj pracownik był i pa...
Tak, tak, tak. Pracownik powie, co pani chce, bo to kolega.
Nie, proszę pana, bo ja mam rozmowy nagrywane.
No to też mam nagrywane.
No widzi pan.
A myśli pani, że ja nie mam chodzącego dyktafonu, nie mam?
I niech pan mi nie ściemnia, że pan nie powiedział, że nie mówił pan.
Nie, powiedziałem, niech pani odejdzie, bo wyjeżdżam.
Rozjadę panią.
Roz... No jak pani będzie stała, jak pani będzie chciała tam stać, to rozjadę.
Mam to, proszę pana, wszystko nagrane.
No przecież powiedziałem, że wyjeżdżam.
Nie dość, że starszy pan to jeszcze kłamie, że prezesa przy...
Pani, ja mam siedemdziesiątkę, a pani robi ze mnie wariata. No dziękuję pani bardzo, miła pani jest.
No i pan jeszcze... I pan jeszcze...
Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński. Tak wygląda w szpitalu parkowanie.
Przed chwilą był pan kierowcą prezesa.